Siema, siema. Wyruszamy na tripa Dolny Śląsk.
Co kobiety z długimi włosami robią latem? Czy one przeszkadzają?
Niektórzy się mocno fatygują.
Ej, ale ja w tym, w tym
Krótka przerwa na kanapeczkę.
Chciałam iść na kawę na Orlena, ale mi nie pozwolono.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ludzie się otulają. O, to jest twarde. Cześć w ogóle. Magda, bardzo mi miło.
Cześć, Robert. Czarek.
Cześć, Artur.
Cześć Magda.
Cześć, Artur, Czarek, kuzyn.
O,
Poszedłem do, do, media, do Media Expert. Nie, my takich rzeczy, takich, takich, takich nie. My mamy te, te, te tańsze kamery tam. Tu kamerzysta mieli, no.
pierwsza.
Zaczynamy start trasy z Pieszyc. Dzień pierwszy.
Jeszcze uśmiechy są na twarz. Dzień drugi troszeczkę mniej, a dzień trzeci who knows.
Ale czy to znaczy, że pole namiotowe płacisz?
O! O!
Myślisz, że ktoś tu może wyjeżdżać tym autem, czy?
Eee, czy będą... No to jak coś to krzykną, przecież tu jesteśmy.
Wiem, tylko że jak będę drona wyciągał, to wiesz, to już nie mogę się potem oderwać.
Aha, okej. To koniec, chodzimy. Arturo, jest?
Ej, to stańcie tam w tej bramie wszyscy, to wam pyknę fotkę.
Twierdza Srebrna Góra.
Uciekamy, uciekamy. O! Daj Marcinie, daj tam. No poproś pana to.
Na widoczki to są zacne.
Tu właśnie są turyści z Polski.
Tak. Tak.
O i...
Czarne charaktery.
Zmieniać, ale tamte czasy to były czasy wojen, czyli to wszystko...
Jakieś działo, twierdza w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku.
Miała jako tam jedna, To pierwszy fort to jest fort Wysoka Skała. Po przeciwnej stronie przełęczy, czyli tej ulicy, o której wspominałam na samym początku, e, mamy fort Ostróg. U podnóża twierdzy parking i w tym miejscu, gdzie teraz jest parking, kiedyś stał duży budynek, osioł, pręgierz, tu odbywały się apele, tego nie ma, ale istnieją trzy budynki obok. Całość tworzyły koszarowce, które były w stanie tak maksymalnie pomieścić około tysiąca dwustu żołnierzy. Tutaj mamy Srebrną Górę i teraz z drugiej strony patrząc, najbliżej oddalone od Domżona jest dzieło rogowe i trzy kolejne forty, Chochoł Mały, Chochoł Średni i tam na samej górze w rogu mapy Chochoł Wysoki. To jest cała nasza twierdza.
Schodzimy osiem metrów w dół.
Dobra, nakładam kapiszon, robimy zakłady, strzela za pierwszym, za drugim, za trzecim.
Za pierwszym.
Jeżeli, jeżeli ta broń jest tak zmęczona jak ja dzisiaj, to wątpię. No ale dobra, za pierwszym, tak? Ja mówię, że za drugim.
Ja mówię, że za trzecim.
Ha!
Dobra.
To może tam stanąć.
Odblokowuję broń, dzieci uszy porządnie zatkać. Uwaga!
Ło kurde.
Uh, jupi!
Niezły bas.
Tak się zdziwiłam.
Ale pierwszy raz.
Ale podmuch kurde było czuć.
Że za pierwszym.
Nie jest pani tak zmęczona.
Nie, ona nie jest zmęczona.
Ale tutaj.
Dzielne, grzeczne, bardzo grzeczne.
Bardzo głośny wystrzał.
No ale aż, aż poczułem kurde w klacie.
Takie, takie uderzenie jak z głośnika basowego, nie?
Taka siła. Ale taka...
No. Jeden pistolet, cztery proch, cztery gramy.
E, tutaj tak jak ja stoję.
Tam pada deszczyk.
Nie, to nie ma co, tam, tam napierdziela.
Tam, tam, nie?
Przyjechaliśmy.
No wiem, te, te chmury idą kurwa chłopie, jak patrzyłem na radar.
Ale one idą za nami.
Z lewej strony chmury, od z prawej za nami kurwa, a my jedziemy tam, gdzie nie ma kurwa deszczu.
Wiesz, gdzie człowiek nie może, tam dron doleci.
Tam drona poślę. Nowe powiedzenie.
Słuchaj, i tak byś tam był i zdjęcia i byś widział, no to też będziesz widział.
Chodzicie na piwo?
Ej, dwójka!
<laughs> No to...
Ty, a gdzie? Ja myślałem, że na Orlenie robiłeś. Mm, super. Dotarliśmy do karczmy Bełty. Tutaj spędzamy nocleg, więc zero deszczu, najważniejsze, wszędzie chmury były.
Dobra, idę się zapytać,
I zdołaliśmy uciec przed deszczem. Jesteśmy na noclegu, idziemy pod wiatę. Jeszcze przefasoliłem goleniem.
No co ty?
No, na razie.
O cholera, nie ma nic gorszego.
Na sam koniec.
W ogóle brawo. Bardzo dziękujemy.
Naprawdę gratki.
Gratki, że się nam udało bez deszczu.
Podziwiam za wytrwałość, cierpliwość. Naprawdę gratki. Super. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Każdy z nas ma oddzielne łóżko, więc się wyśpisz.
Jak? <laughs> Do zobaczyska. Dzień drugi. Miejscowość Walim. Sztolnie walimskie wykopane przez więźniów z czasów wojny. Kompleks Rzeczka, podziemne fabryki Walimia. A czego wjechałeś na zakaz wjazdu?
Bo my za tobą.
<laughs> Dobra.
Zastanawiałem się, czy się nie zatrzymać, żeby się ubrać, ale tak widzę, że chmurki, że odchodzą, że my idziemy za chmurami, bo tak patrzyłem, jesteśmy między dwoma tymi frontami tutaj, nie?
Przechodzi, przechodzi.
Tu jest wyciąg na tą Śnieżkę, nie?
Dlatego tak wolno jadę, bo żeby w deszcz nie wjechać. Wiesz, gdzie jest ten wyciąg?
No tam dalej, ale podjeżdżamy dalej, czy parkujemy gdzieś tu? Proszę mnie wypuścić, że mogę wyjść. Dobra.
Lecimy na Śnieżkę kolejką od strony Peca. Bileciki płaciliśmy po pięćset dwadzieścia koron. Dzisiaj jest ostatni dzień niskiego sezonu.
Tak wolniutko idzie, a tam koło cały czas zapieprza.
A, bo tutaj jest na boku, nie?
O. Jest yy, przesiadka, wiecie.
Może dojdziemy na tę kanapę.
Przesiadka?
I na te kanapy. Mamy dopiero tysiąc trzysta trzydzieści.
Patrzcie, tu mgła, totalne mleko po polskiej stronie. tysiąc sześćset trzy.
Podłożyć i...
O ładnie.
A co się stało?
Nie, nie no, żeby motor wyżej stał faktycznie jeszcze, bo tam dużo wody.
Dzień dobry.
Nie, myśmy tam przez chwilę jechali pod chmurką i żeśmy sobie razem z nią jechali. Dopiero jak żeśmy odbili w prawo, to przestało padać, nie?
Zobacz, jaki on jest szczuplacha, no.
To jest S K.
Eska. I jeszcze na kurtkę to założył.
Nie.
Moją, ej.
Slim, slim.
Oh. Zatrzymaliśmy się gdzieś w okolicach granicy. sto osiemnaście kilometrów przejechaliśmy.
Ej, taka mocy pedaj.
cztery godziny.
Dobra.
Ale ciepło. Uciekliśmy burzy. Teraz jedziemy na północ, bo na południu burze szaleją. Chwilę zjemy się obiadek i lecimy dalej. Zobaczymy, co będzie z pogodą dzisiaj.
Ela, say so. Gratki.
Dzięki.
Naprawdę gratulacje.
Uuu.
Szapoba za, po pierwsze, i bardzo dziękujemy za dowiezienie w całości, to jest raz. Dwa, za to, że praktycznie nas deszczyk nie spotkał.
No dokładnie.
Trzy, za przepięknie rozplanowaną trasę. Cztery, za towarzystwo. Pięć, za uśmiech. Sześć, za pyszne jedzonko.
<laughs>
Siedem, trzy kropki.
Dzięki maszyna, że się spisałaś.
Tak, i maszynce również dziękujemy.
No to do zobaczyska, do następnej wyprawy. Już nie wiem, do której kamery mam mówić. Siema, my właśnie przyjechaliśmy do chaty. Lecieliśmy do Gubina, tam wzdłuż granic, omijaliśmy chmury. Potem na Zieloną Górę, na Kargową, tam na Kościan, na Czempiń i, i do Poznania. W jednym miejscu tylko nas złapał deszcz, ale byliśmy przygotowani, ubrani. Także kurde pozytywnie, a chmur, chmur było i burz tyle dookoła, że masakra. Także dzięki jeszcze raz za wyprawę i trzymaj się tam. Pewnie jesteś trochę mokry. Goodbye.